Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym cudownym odcinku z gry Control. Tak jest, proszę państwa, i w dzisiejszym odcinku idziemy do stanowiska przetwarzania czarnokamienia. Gdyż w ostatnim odcinku zepsułem go. Taki ze mnie frajer, że go rozwaliłem. Ale no, mówi się trudno. A kolejną rzeczą... O, o, yy, kolejną rzeczą jest to, że chyba... Nie wiem, czy będę szedł dobrze, ale zaraz się tego, no, wiemy. Oczywiście na początku trzeba będzie sobie postrzelać do typów. O, wow. Bo więcej ich nie ma. Dobra. Tutaj, proszę państwa, tutaj jest to coś. Nie wiem, czy po pierwsze idę dobrze, ale innego miejsca nie znalazłem, gdzie by można było przejść. Tutaj, jak widać, jakieś problemy, ale jeszcze przed tym zejdźmy na dół, zobaczyć, co jest na dole. Na dole mamy po pierwsze skrzyneczkę, a po drugie mamy więcej tych główien. Okej, chyba rozumiem, po co mi więcej tych główien. Dobra, ja sobie na razie zarzucę tu. O, nie mogę. Chwila. Nie mogę go tutaj tego zarzucić? Nie mogę, to biorę to ze sobą. Hi, hi. Moja zabawka. Dobra. I tutaj był jeden kliczek. A coś tam jak kliknę dwa? No nie, to jakby oba nie działają. Ale zostawić. Pyk. Okej. Okay. Yy. No i na to wygląda, że chyba idziemy dalej, ale czy ten klocek mi będzie potrzebny? Nie wiem. Dobra, na razie go zostawię, jak coś to myślę, ogarnę go skądś. Yy, tutaj co my mamy? Trzeba wyłączyć. Tutaj coś. No i się przyda druga kostka, którą zostawiłem sobie akurat mega ładnie. I sobie kliknę drugą kostkę. I otworzyło się przejście. Czy coś więcej tu jest? Yy, nie wydaje mi się. Więc yy, żeby się nie zabić, idziemy. I co my tutaj mamy? Oj, znowu to cholerstwo. Dobra, to zaraz, zaraz. Bo tutaj może coś być. Och.
Och, serio? Och, really? Really? A to tak jak chili? Czy to jest takie szybsze przejście? No, totalnie mi się przydało. Dobra, szybciej. Mogę tutaj sobie przeskoczyć? Nie mogę. Yeah. Tak biegać. Dobra, ale czy tam nie było jakiegoś żadnego skoku, skoku? Muszę jeszcze raz to sprawdzić. Jeszcze raz chcę tam spaść, okej? Po prostu. Nie, nic tu nie ma. To jest takie po prostu zejście, okej? Jakby się nie chciało włazić tymi cholernymi przejściami. No rozumiem. Dobra. Także nawet wiem, gdzie jestem. Dobra, klik. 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 O ja, znowu ten hotel cholerny.
Hello? I don't know. The lights are on. They should be open. We're looking to get a room for the night. Hello? I don't think anyone's there, honey.
Chyba nikogo tu nie ma, wyszło do tego motelu.
Passed a while back.
Okej. Lollipop, o co tu chodzi? Tutaj nic nie ma. Tutaj jest krzesło. I to coś. Ja mam tu jakiś szyfr wpisać, czy co? Ja mam to zrobić? A, pewnie muszę tak samo jak jest tutaj, tak? To jest prosto, to jest prosto, to jest po prawej stronie i krzesło jest odsunięte. Jezus. Ale łatwo. I tu mamy klucze, tak jak wcześniej. Dobra, łatwe to było. Mega łatwizna. Teraz otwieramy. A, i to portret jakby nasz, czyli co, wracamy? Idź dalej do stanowiska przetwarzania czarnokamienia. Że jak ja mam iść dalej? Co? Co? Chwila, chwila, czy coś tu się otworzyło nowego? A to się otworzyło, dobra. Yeah. To po to był ten skrót tutaj. A ja sobie myślę, o co chodzi, o co chodzi? No ale już wiadomo, tędy trzeba przejść. Na sniki. Krz, krz. Ja myślałem, że tutaj trzeba będzie jakoś przelecieć, ale nie.
Okej.
Okay, we need to find a way to bypass processing.
Musimy znaleźć miejsce przetwarzania czarnokamienia.
That's where Marshall said we'd find the prism.
Według Marshall tam jest ten pryzmat. O, numer pięć. Lol. Tutaj mamy jakieś ciekawostki, teorie dotyczące Atlasa. Jakby ktoś chciał sobie poczytać. W kiblu nic nie ma, ale coś krzyczało, to mi się nie podoba. Chwila, jeszcze tutaj. Ja nie byłem w pokoju dla mężczyzn, ale nic tu nie ma innego. Dobra, kurde, tu mamy zamknięte. Mamy dwie drogi. Ja pójdę najpierw tędy. Co my tu mamy? A to tylko skrzyneczka, dobra. Uuu, jakiś obrót, skuteczność wystrzelenia. Ale okej, idziemy dalej. Ktoś coś tam strzela. Jakby to ten chłop, to by było trochę słabo. Jakby coś mu się stało, dlatego może idźmy tam od razu. Leżeć. On dalej żyje? Lol. Weź zdychaj, co? Znikaj, kaszlu! Gdzie ty jesteś? A to ten skurwysyn mocny. Dobra, to ten ociężały. Znikaj, kaszlu! O, znikaj, kaszlu! Znikaj! Kaszlu. Co my tu mamy? Do, do kogo? A za, z tyłu! O, chłopy nie zauważyły, że ktoś do nich strzela. Już. Coś jeszcze? Nie wszyscy zdechli? Nie, ty żyjesz. S. Dobra, na początku trzeba to oczyścić oczywiście. Po oczyszczeniu można się tu coś bawić. Bra. Porozmawiaj z Araiszem. Zaraz, byku. Trzeba explore iść najpierw. Dobra, co my tu mamy? Tu nic, a tu takie wejście było, dobra. Mm, tu też nic? Lol. A była skrzynka jednak, dobra. Pyk.
Tutaj jakieś...
Glad to see you're still you.
A, to ja do ciebie miałem przyjść. Dobra, waituj. A, nic innego tu nie ma, dobra.
Medic, what's the damage?
Tutaj mamy coś do posłuchania, tutaj zamknięte.
It's taking a few minutes.
My pogadamy z tobą. Już po godzinie piątej czas.
Hey, thanks for bringing down that whatever the fuck that was.
A, dzięki za załatwienie tego. Cokolwiek kurwa to było.
We are barely holding on here, How's the situation outside?
Ledwo się trzymamy, szefowo. Jak wygląda sytuacja poza sektorem? Co mam powiedzieć?
Truth is harsh, but these people seem to
Drugie jest... O Jezus, prawda jest trudna, ale ci ludzie wyglądają zwyczajnie na coś tam.
The Hiss are everywhere.
Syk jest wszędzie.
Most of the Bureau is lost.
Straciliśmy większą część biura.
We need Black Rock Prism to make more O J Ps for survivors and escapers.
Potrzebujemy więcej pryzmatów czarnokamienia, zdobyć więcej haworów dla ocalałych.
I'm here to check Darling's Black Rock.
Jestem tutaj, żeby sprawdzić laboratorium czarnokamienia.
So to recap, uh, death, disaster, imminent destruction.
Czyli podsumowując, śmierć, katastrofa i nieuchronna zagłada.
Another day at the F B C.
Zwykły dzień w pracy F B K.
Darling's lab is just past Black Rock Processing.
Laboratorium Darwina znajduje się za strefą przetwarzania.
I've got good news and I got bad news.
Mam dobrą i złą wiadomość.
Good news is,
Dobra jest taka, że zaraz dalej tym korytarzem, a zła potwór Syk postanowił się tam wprowadzić, czyli nie jest fajnie.
bad news is, this monster is
Monster.
Potwór? O Jezu, jaki boss, tak powiedzieli rangersi.
Rangers said. Survived anyway.
A przynajmniej ci, którzy przeżyli.
But we are just treading water here, and the hiss.
Dreptaliśmy, a tymczasem Syk wciąż atakuje.
Salvador would know what to do, but security containment sector lockdown happened.
Salvator wiedział, co robić, najwyraźniej zabrał oddział ochrony do sektora jakiegoś tam. W kamieniołomie jest tylko pełno skał.
Haven't seen since. But hey, at least we got you.
Czy... W końcu mamy ciebie, naszą nieuchronną
This leader.
They shouldn't rely on me.
przywódczynię. Nie powinnam na, nim, na mnie polegać?
They don't know me.
Nie znają mnie.
They don't know how I feel.
Nie wiedzą, jak bardzo potrafię zawieść ludzi.
You've done a good job here, Arish, but you should take your people to the base
Dobrze się spisałeś, Arish, ale powinieneś zabrać swoich ludzi do bazy w sektorze kierowniczym.
You can regroup there.
Tam można się przegrupować.
I'll go deal with this monster.
A ja rozprawię się z potworem.
I'm getting kinda used to them.
Zaczynam się do tego przyzwyczajać.
Aye, aye, Faden. And be sure to put a bullet in that thing for me.
Tak jest. I proszę posłać ode mnie kulkę temu czemuś. Okej. I otwarte mam... No jasne, że tutaj. Dobra. Przed tym, skoro to będzie jakieś totalne oro, to warto by było jakieś rzeczy sobie tutaj wyklikać. Fajne. Jeżeli mam, dobra. Wrażenia większe. Nie wiem, czy to przebicie się może ktoś, chociaż poszedłbym w ten obrót może chociaż raz. Dobra. Na razie spróbujmy tak. Mamy zamknięte. Tutaj jakieś oro się stało z tym typem. No przykre, przykre. Tutaj coś... Nie. Tutaj coś też nie. Po co tutaj jest takie wielkie przejście?
Arish wasn't kidding about that monster.
Arish nie żartował, mówiąc o potworze. No dziwne, jakby żartował.
Nie widać tego czegoś. Ale niezłą masakrę tu zrobił. Karta numer pięć. To chyba
You showed me the H R A when I first met you, and the machine that makes them.
pokazałaś mi H W R R, a także maszynę, która je wytwarza.
Can you help me find a prism?
Czy możesz mi pomóc znaleźć pryzmat? Gdzie jest ta bestia? Bo zapewne gdzieś tu. Znajdź pryzmat. Okej. Mamy chyba. Kurwa. Wiedziałem. O, teleportujące się. O Jezus! Dobra, wait. Zmieniamy. Zmieniamy uzbrojenie. Ej no, co to ma być? A bo to, chwila, to widać i ja... Okej, o to tu chodzi. Ale ja mam tyle H P, że kurwa nieźle. Nie wiedziałem, co to robi. Tam jest. No uciekaj! Kurwa, nie żyję, co? Dobra, przeżyłem. Jezus! Czekaj, co ja zrobiłem? Ale się przestraszyłem. Dobra. Y
Let's hurry up and find Darling's lab.
nie żeby coś, ale ja tej lasce z jednego E chyba pół życia zabrałem. Lol. Mega dziwne to było. Ale to sobie kliknijmy. A bo tam już nie ma tego kamienia. Dobra, trzeba pewnie wejść na górę. I na górze coś się znajdzie.
In the oldest house.
Czarnokamień, to coś ciekawego od chwili odkrycia jest. Bla bla bla.
When the frequencies match, other dimensions leak in.
Tutaj też coś mamy.
This should get us into the quarry.
O, poziom dostępu.
Thresholds. The quarry is
Nowy poziom dostępu, to można się w zasadzie dużo wrócić.
sector. That's
Tu nic więcej? Tu nic więcej. To można wejść na górę.
You heard that too, right? Black rock comes from the threshold.
Czarnokamień pochodzi ze strefy progowej.
Quarry.
Z kamieniołomu.
So the prisms must be there too.
Czyli pryzmaty też muszą tam być. Dobra, wiecie co? Bo ja bym się, kurczę, wrócił trochę. Chociaż i tak będziemy się chyba musieli wracać, nie? Nie, tam będzie pewnie jakieś szybsze przejście. Dobra. Po pierwsze tutaj coś jest, tak z tego co zauważyłem. Jakby tam wejść? No nic, zaraz, zaraz pewnie się dowiemy idąc tędy, no właśnie. Bójka. No, tutaj też mamy kilka skrzynek. I tu jest wejście. Dobra, czy coś jeszcze? Nie. Tam jakoś na górę by dało się wejść, tylko że kurczę, to chyba... Mógłbym to nawet zrobić teraz, jakiegoś parkura chorego zrobić. A nawet wiecie co, zrobię tego parkura. Bo to się da stawiać na sobie. Widzicie? Nie widzicie. Jezu! Tam się da wejść. Muszę pamiętać to. Dobra, no trudno. Przechodzimy dalej, mając dwa H P. I winda.
Everything
Wiem, że coś gada, ale ja bym sobie zamienił to. I tak bym i tak wolał.
here is crazy. Weird, but it feels right. Like how the world should be.
Coś tam mówi, ale nie wiadomo co.
I am in an infinite building leading to different dimensions, and I never want to leave.
Nie wiem, czemu się nie pokazuje ten.
Even with all the horror, I'm happy.
Ojejkuś.
Just the right kind of things.
Ojejkuś, ale szybko umarliście. Tutaj coś jest? Nawet nie wiem, czy ja tutaj nie powinienem iść. Nie, ale to jest tylko skrzynka. Pik. Jezus, żeby to nie było gdzieś przy mnie, bo miał przypał maga. Brachil. Miałem porąbane była ten bosik, ale szybko go jakoś pokonałem. Tutaj mamy jakąś inną windę. Do czego ta winda prowadzi? A, okej.
Dobra, na początku punkt kontrolny, to zawsze się przyda, żeby mieć. Tam jest jakiś snajper chyba. W zdolnościach nie mam nic ciekawego. To po prostu się tam przejdźmy. Zaraz będzie koniec odcineczka, ale czas się zabawić. A bo to są źli, a niżej jest jakby... Lol, tam są źli, tutaj są dobrzy. Dobra, one shot. Przy okazji mam zadanie zabić snajperów, to se... Och, wy. Nienawidzę was. Dobra. Tylko gdzie teraz? Bo jestem jakby tu wyżej. Tu sobie mogę pobiegać, ale tu nic. A, to jest chyba jedyne przejście, tak w ogóle. A nie, tu coś jeszcze mamy. W S M. No i ja coś kliknąłem głupiego, jak zawsze. Hello. Dobra, co my tu mamy? Tu nic. Tu jest coś na piątkę. Ha, trzeba iść, ale tutaj jest... No właśnie. Czy jeszcze? Nie. Dobra, czyli tutaj jest przejście dalej, ale przejdziemy tam w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i elo.